O tym, co dalej się będzie działo, poproszę szefa tego portalu, pana Mariusza Sieraczkiewicza.
Dzień dobry. Jak powiedział pan prezes Marek Olczykowski, który bardzo mocno wsparł nasze działania. Dzisiaj jest finał konkursu Moja Szkoła jest Najlepsza, do którego zaprosiliśmy dwadzieścia placówek oświatowych, szkół podstawowych i gimnazjów. Dzisiaj poznacie wyniki, kto wygrał w swojej kategorii, ale pomogą mi, że tak powiem, w tych działaniach osoby, które bardzo mocno wspierały nas od samego początku. Ja może troszkę pominę kolejność, ale najpierw poproszę z racji pani poseł Małgorzata Zwierca. Doktor Jarosław Kłodziński, przewodniczący Komisji Sportu Rady Miasta Gdyni, który od samego początku bardzo mocno, że tak powiem, pracował z nami przy tym, przy tym konkursie i tutaj nadmienię, że radny Kłodziński jest fundatorem tych przepięknych statuetek. Zapraszam również, jak się okazało, dość istotny element tego finału, przedstawicieli Stowarzyszenia Kulturalno-Ekologicznego Nasza Ziemia z Kosakowa, czyli pana Marcina Buchnę, prezesa, i panią Grażynę Kmiecik, sekretarza, którzy również, kiedy dowiedzieli się, że w konkursie biorą udział dwie szkoły z terenu gminy Kosakowo, postanowili się mocno włączyć w tą naszą akcję. Ja na razie nie, nie powiem, kto wygrał. Za chwilę oddam mikrofon wspaniałym naszym patronom i przyjaciołom, którzy nas wsparli, ale powiem tylko trzy cyfry. Pierwszą, no nie, cztery liczby, nie cyfry. Pierwszą liczbą będzie: na szkoły podstawowe łącznie oddano dziesięć tysięcy czterysta dwadzieścia głosów, na gimnazja troszkę mniej, tysiąc siedemset dwadzieścia jeden, co łącznie daje dwanaście tysięcy sto czterdzieści jeden. No i jeżeli przyjmiemy, że na szkoły podstawowe oddano dziesięć tysięcy czterysta dwadzieścia, a pierwsze miejsce uzyskało cztery tysiące siedemdziesiąt trzy głosy, czyli tak naprawdę czterdzieści procent wszystkich głosów oddanych to zebrała jedna szkoła, która zwyciężyła, ale o tym za krótką chwilę. Ja bym najpierw oddał głos pani poseł.
Dzień dobry Państwu. Jest mi nie, niezmiernie jestem zaszczycona, że mogę uczestniczyć tutaj w tym dniu w eliminacjach, już w zasadzie w finale Nasza Gdynia jest najlepsza. Oczywiście wszystkim szkołom gratuluję wzięcia udziału i uważamy, że każda szkoła wygrała, biorąc udział w już eliminacjach. Także wszyscy dla mnie są zwycięzcami, no, nie, no ale zawsze musi być ten pierwszy i ostatni. Także wszystkim jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Tak jak powiedziałem, ten konkurs nie odbyłby się, gdyby nie ogromne wsparcie, determinacja i serce tego wielkiego człowieka, jakim jest Jarosław Chłodziński, szef Komisji Sportu Rady Miasta. Jarku, parę słów.
Proszę Państwa, szkoły w Gdyni to należy rozumieć wysoką jakość kształcenia. Chylimy też czoła do naszych sąsiadów, tak, do gminy Kosakowo. Proszę Państwa, miasto Gdynia zawsze była, jest i będzie miastem gościnnym. Też nie tylko dla turystów, ale i dla naukowców i dla tych, którzy chcą przyłożyć swoją rękę do miejskiej i miejscowej edukacji. Konkurs Moja Szkoła jest najlepsza był skierowany do szkół, które chcą się promować w sposób alternatywny, troszeczkę inny niż standardowo. Była to też nauka zarówno dla organizatorów, jak i dla uczestników. I tak jak pani poseł powiedziała, w edukacji jak w sporcie wygrywają najlepsi. W naszym konkursie też tak, też tak się stało. Pozostaje nam tylko zaprosić inne szkoły do podobnego konkursu za rok. Proszę przyjąć zaproszenie i być w nim bardzo aktywnym. A wszystkim wygranym gratuluję i życzę wszystkiego najlepszego na zbliżające się wakacje i nowy rok szkolny. Dziękuję bardzo.
Jak pan przewodniczący Komisji Sportu wspomniał, że Gdynia jest otwarta na nowe, nowe talenty i nowe pomysły. Ja tylko się podzielę taką krótką informacją, że niecałe dwa tygodnie temu miałem zaszczyt uczestniczyć w koncercie w Akademii Muzycznej w Gdańsku, która też przyjęła pewnego absolwenta, który najpierw został absolwentem szkół na terenie gminy Kosakowo, a potem absolwentem dziewiątego L O, który za kilka dni obchodzi dwudziestopięciolecie istnienia. Po prostu w Akademii Muzycznej w trakcie wielkiego finału koncertu Akademii, Akademii Chóralnej Śpiewająca Polska imprezę prowadził Marcin Molendowski, który najpierw skończył gimnazjum w Kosakowie, a potem dziewiątkę. I to jest też ten właśnie znak, że młodzi ludzie, którzy gdzieś tam zaczynają karierę, potem potrafią bardzo wysoko zajść. I w tym momencie, skoro wspomniałem o Kosakowie, to ja poproszę o parę słów pana prezesa.
Ja bardzo również cieszę się, że jako gmina taka mała, która leży przy Gdyni, mogliśmy wziąć udział w takim pięknym wydarzeniu. Chciałbym również tutaj podziękować, że zostaliśmy też tutaj zaproszeni w ogóle do tej całej uroczystości. No i przede wszystkim zobaczymy, jakie będą tutaj tego wyniki, bo czekamy z takim, można powiedzieć, z pewną niecierpliwością na to, że, że ktoś tu będzie górował. Pytanie właśnie kto. Także panie redaktorze, no cóż, czekamy na ten najważniejszy moment.
Przypomnę, cztery tysiące siedemdziesiąt trzy głosy, to przerosło nasze najśmielsze oczekiwania, nie byliśmy na to przygotowani. Ja teraz oddam, że tak powiem, mikrofon moim młodym przyjaciołom. I teraz nie wiem, jak, jak powiedzieć, czy z Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, z P C K, czy z Ochotniczej Straży Pożarnej, czy też z Młodej Gdyni, bo tak się troszkę zgubiłem, no, są bardzo, bardzo aktywni i, i bardzo mocno zaangażowani, ale bez nich też wielu rzeczy bym nie zrobił w tym konkursie. Też bardzo mocno się sprężyli, kiedy ja musiałem nagle wyjechać sobie spoza, poza Gdynię, dali radę i wszystko przygotowali od strony technicznej. Oddaję głos Ola Szyk, a będzie jej pomagał Adam Labun, notabene absolwent wspominany przed chwilą przeze mnie dziewiątego liceum.
Witam serdecznie. E, Na scenę zapraszam Szkołę Podstawową numer czterdzieści sześć. Jest szkoła? No trudno. Zapraszam na scenę Szkołę Podstawową numer czterdzieści trzy.
Jeszcze raz przypomnę, S P czterdzieści sześć. Nie ma, to
Szkoła Podstawowa numer czterdzieści trzy. Szkoła Podstawowa numer czternaście.
taka trochę wyrośnięta ta S P czternaście, no ale to jest sportowa szkoła, to ona może być taka wyrośnięta. Czy tutaj może pozwolimy, pozwólcie tutaj bliżej. Tak, o, tutaj, proszę, ale to nie. Proszę. Tak, tak. Tak, no. Duża scena i mo- nie możemy się odnaleźć, tak? Proszę o, o wręczenie. Gratulacje za udział. W przyszłym roku będzie lepiej. Szkoły zostają, zostają jak gdyby tutaj w tym miejscu.
Zapraszam na scenę Szkołę Podstawową numer jedenaście.
S P jedenaście.
Zapraszam na scenę Szkołę Podstawową numer dwadzieścia trzy.
Przedstawiciel rodziców czy nauczycieli? Nauczycieli. Witamy nauczyciela ze szkoły podstawowej numer dwadzieścia trzy. Panowie, panowie, proszę. Poproszę o pozostanie na scenie. Pana, pana nauczyciela poproszę o pozostanie.
Zapraszam na scenę Szkołę Podstawową numer trzydzieści cztery.
Nie ma. A potwierdzała obecność.